Panie redaktorze, ponad dwadzieścia lat temu pan jako historyk publikował w swojej gazecie teksty o Powstaniu Warszawskim. Te teksty zostały oparte na fałszywych źródłach historycznych. Nawet cytaty z książek ogólnodostępnych zostały całkowicie sfałszowane. Ponad dwie dekady czekamy na to, żeby pan się do tego jakoś ustosunkował i żeby pan to wyjaśnił. Chciałbym panu dla przyjemności przypomnieć, to jest książka Paszkwil Wyborczej, wydana po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Pan na ten temat nie zabiera głosu. Jeśli walczymy o wolność słowa, jeśli walczymy o prawdę, jeśli walczymy o demokrację, to jest pana obowiązkiem powiedzieć, dlaczego wtedy tak się stało. Dlaczego po tym, że wyszło na jaw, że to jest sfałszowane, pan nie zabrał głosu. Tak, rzeczywiście zrobiliśmy błąd. To nie powinno mieć miejsca. Te teksty zostały niesprawdzone, w związku z tym nie powinny zaistnieć, a są za granicą do tej pory podstawą oskarżeń wobec powstańców warszawskich czy Polski tamtej, z tamtego czasu w ogóle. Pan w tym wziął udział. Chciałbym panu to sprezentować, żeby pan się do tego ustosunkował. Proszę bardzo. Zna pan tę książkę. Powie pan na to kiedykolwiek, gdziekolwiek.
Wie pan, no, trochę jestem zaskoczony, to tak jakby na, y, przyszedł pan na rozmowę o książce o, o powstaniu warszawskim i pan nagle mnie za, za, zaczął pytać o powstanie listopadowe. To dosyć jest dla, dla mnie zaskakujące, ale skoro już pan sobie zadał trud i przyszedł i zechciał po, po, posłuchać o czym innym rozmowy, to odpowiem panu oczywiście. Po pierwsze, ja się odniosłem. Przede wszystkim o tej książce ja nie będę mówił, bo to jest książka paszkwilancka, nieuczciwa, nierzetelna, nie, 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 bardzo nierzetelna, bardzo nieuczciwa. To po pierwsze. To po drugie, ja na ten temat, na temat powstania wypowiadałem się. Yy, nigdy, nigdy nie słyszałem zarzutu, żebym opierał się w moich refleksjach na temat Powstania Warszawskiego na fałszywych źródłach. Nigdy. To jeszcze raz panu mówię, to nie był mój artykuł. Był mój artykuł, był mój artykuł też, to niech pan sięgnie do mojego artykułu, ale skończmy, bo to jest nie na ten temat. To jest nie na ten temat. Dziękuję panu bardzo.
Dobrze, dziękuję bardzo.